Witam Was wszystkich serdecznie, moi kochani widzowie, w tym jakże pięknym dniu Świętego Walentego, walentynki. I przepraszam, jeżeli brzmię dziwnie, ale y, prawdopodobnie jestem trochę chory, y, więc pozdrawiam Was serdecznie i ciepło się ubierajcie, bo zimno jest. No ale wiecie, no żeby były walentynki, no to musi być odpowiedni klimat. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Więc y, przygotowałem piękny kartkę dla Was z tej okazji. Dekoracja walentynkowa. No właśnie. No i co Wam się jeszcze z walentynkami kojarzy? No jak się mnie zapytacie, to jakaś romantyczna kolacja, wino, więc też postanowiłem załatwić nam jakieś dobre wino. Jeszcze na starcie chciałem powiedzieć, że jeżeli jesteście kochającą się parą na walentynki i szukacie czegoś do obejrzenia na wieczór, no to myślę, że coś tutaj ciekawego znajdziecie. Zwłaszcza jeżeli lubicie motyw święta walentynek. Ale nie martwcie się, jeżeli żygacie tym świętem tak jak ja, to też coś się znajdzie. Oraz jeżeli tak jak ja jesteście biednymi, samotnymi ludźmi, których nikt nie lubi, to mam dla Was też jakieś filmy, które możecie sobie obejrzeć samemu. Więc yy, zapraszam do oglądania. Pierwszy film, który jest chyba najbardziej oczywisty, to Valentines, czyli yy, film, o którym w sumie yy, mam wrażenie, że w Polsce większość osób nie słyszała. Jest to trochę next-genowy slasher, który jednak mimo wszystko uderza dość mocno w tyle lat osiemdziesiątych, co moim zdaniem jest na plus. No ale dobra, o co mniej więcej chodzi? Mamy tutaj naszego pięknego głównego bohatera, który w dzieciństwie zostaje upokorzony na balu walentynkowym, co później przekłada się na jego dorosłe życie w sposób dość radykalny. Schowam to wino, bo zasłania mi tutaj. Film możecie obejrzeć sami <laughs> lub razem. Jest średni. Maska z tego filmu jest strasznie droga, nie, nie mogłem jej znaleźć nigdzie, a chciałem ją kupić, więc yy, poprawcie to producenci. No i czego jeszcze nie mogło zabraknąć? Większość osób, kiedy słyszy o walentynkach i horrorach, to pierwsza rzecz, jaka się kojarzy, to oczywiście My Bloody Valentine, czyli klasyk z lat osiemdziesiątych produkcji kanadyjskiej. I muszę powiedzieć, że naprawdę kocham ten film. Zwłaszcza jeżeli znajdziecie sobie wydanie, które nie zostało, nie zostały z niego wycięte te najbardziej gore, brutalne sceny, bo jak na rok osiemdziesiąty bodajże pierwszy, to naprawdę ten film niesamowicie daje radę i jest naprawdę świetny w tej kwestii. A no jeżeli chodzi o fabułę, to mamy sobie górnicze miasteczko w Kanadzie. Mamy górników, młodych dorosłych, bo nie nastolatków wyjątkowo, oraz y, postać, która postanawia ukrócić żywot większości z nich w święto walentynek. Mm, interesujące połączenie i muszę powiedzieć, że naprawdę przyjemny do oglądania film. No dobra, ale miało być też coś takiego dla par, no nie? No to słuchajcie, wiem, że niektórzy z was są sprytni i prawdopodobnie chcą na walentynki włączyć jakiś bardzo straszny horror, żeby wasza druga połówka się do was przytuliła i żeby była was jak najbliżej, po prostu tak jesteście sprytni, no to mam coś dla was z tej okazji. Last Shift, czyli ostatnia zmiana bodajże po polsku. To film o młodej policjantce, która dostaje zadanie y, opiekowania się opuszczonym posterunkiem policji, zanim zostanie on już ostatecznie opuszczony i zaczynają się tam dziać różne dziwne rzeczy. Kiedyś na pewno jeszcze pogadam trochę więcej o tym filmie, bo mimo że jest on średni w kwestii postaci i innych tego typu rzeczy, to naprawdę dobrze wypada mu straszenie, jeżeli siedzicie z kimś, bo ja przy pierwszym obejrzeniu miałem parę momentów, gdzie autentycznie podskoczyłem, a no myślę, że domyślacie się, że sporo horrorów widziałem. Jumpscare'ów jest tam cała masa, jest fajny klimat i parę scen, które naprawdę zostają w głowie, więc polecam wam się zapoznać z tym dziełem. Zwłaszcza jeżeli potrzebujecie kogoś do przytulenia. Co jeszcze mamy na tej liście? No to Bride of Chucky, narzeczona laleczki Chucky. Wszyscy znacie Chuckiego, prawda? Wszyscy znacie. Jak ktoś nie zna, to nie przyznawajcie się do tego lepiej. Wszyscy kochamy Brada Dourifa w tej roli, wszyscy uwielbiamy naszego mordercę zaklętego w ciele plastikowej lalki. I tak jak pierwsze trzy części uderzały bardziej w nieco poważniejsze tony, mimo że oczywiście była tam cała masa y, jakichś komediowych motywów, to kolejne części, czyli Bride of Chucky oraz Seed of Chucky, to już jest po prostu jazda bez trzymanki i komedia pełną gębą. Nie spodziewajcie się specjalnie wysokiego poziomu po tym filmie, ale jeżeli tak jak ja lubicie gówniane filmy, których nikt inny nie lubi oraz przy okazji lubicie dobrą komedię grozy, to myślę, że zdecydowanie wam się ten film spodoba. No i słuchajcie, no Chucky plus Tiffany, no przecież to jest ship życia. Wszyscy kochamy Tiffany, prawda? Nie ma chyba takiego zwyrola, który nie kocha Tiffany. A teraz uwaga, ponieważ ostatnie miejsce na tym rankingu jest okupowane przez film bardzo brutalny, bardzo straszny i naprawdę nie polecam młodszym widzom się z tym zapoznawać. Yy, więc lepiej przewincie sobie już do końca i nie oglądajcie lepiej tego filmu. Jest on bardzo brutalny i bardzo poważny, porusza różne ważne tematy i jest po prostu mocny. Mordercze kondomy. Mordercze kondomy to film, którego akcja rozgrywa się w Nowym Jorku. Pomyślałem, że ten film będzie tutaj pasował, no bo no nie będę chyba wam tłumaczył, co? Mam nadzieję. A więc w pewnym hotelu w Nowym Jorku regularnie dochodzi do strasznych wydarzeń. Mianowicie mężczyźni zostają okaleczani i zabijani przez... No w sumie to na początku nie wiedzą, podejrzewają jakieś prostytutki, ale potem <laughs> okazuje się, że morderczy.
Genialne kino, dziesięć na dziesięć, zdecydowanie polecam na seans walentynki, ale tak już może, jak już, jak już wypijecie tak ze trzy takie, to wtedy na pewno będziecie się świetnie bawić. No i to by było na tyle w tym materiale. Wiem, że jest dość krótki, ale chciałem na szybko coś nagrać z tej okazji i podzielić się jakimiś moimi interesującymi pomysłami, co możecie sobie w walentynki obejrzeć. Więc miłego seansu. Napiszcie w komentarzu, jak spędzacie walentynki, bo niesamowicie mnie to interesuje. A jeżeli, tak jak ja, planujecie sobie jeść lody i coś tam, no to wtedy polecam. Pozdrawiam Was, jesteście super. A jeżeli spędzacie czas ten ze swoją osobą partnerską, to również miłej zabawy. Mm, przesyłam Wam wszystkim miłosne pozdrowienia. Bawcie się dobrze i życzę Wam wszystkim smacznych czekoladek walentynkowych.